Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj odwiedzam cmentarz w Lublinie, cmentarz przy ulicy Lipowej.
Zaczynamy od kolumbarium. To jest teraz już weszło, no ciężko, to jest chyba złe słowo, w modę, tak? Ale stało się popularne właśnie na wszystkich cmentarzach, nekropoliach naszych polskich, że powstają kolumbaria. Jest tego coraz więcej z racji tego, że po prostu grzebanie e, zwłok spopielonych staje się, i znowu nie wiem jakiego słowa użyć, no bardziej popularne. Grób pana Mirosława Kitona, Kiton to jest pseudonim artystyczny, Olszówki. Pan Mirosław był menedżerem zespołu W W i zespołu Osja. Przesunąłem troszeczkę bliżej statyw, stąd też moja postać jest większa. Tak jak wspomniałem, pan Mirosław był menedżerem zespołu Osjan, a zespół Osjan miałem okazję posłuchać na koncertach w Jarocinie i powiem, że to już był taki no bardzo, bardzo ortodoksyjny zespół dla takich najbardziej zaciekłych hipisów. Nie wiem, co, jaki odpowiednik amerykański ten. Nawet ciężko by było mi znaleźć. King Crimson, bo to był taki zespół, który grał taki trochę psychodelik. Stąd też no, nie każdy taką muzykę lubi. No ale trzeba wspomnieć, że pan Mirosław był również animatorem, inicjatorem takich imprez, które odbywały się na Zamku w Janowcu. Jakoś upodobał sobie to miejsce, ponieważ tam i bale, i jakieś pokazy sztucznych ogni. Ja tutaj zrobię taką całą listę tych imprez, które się cyklicznie tam odbywały i odbywają. I właśnie w których organizowaniu brał udział pan, pan Mirosław. To wydaje mi się, że zatrzymam się chwilę dłużej. Pan Romuald Lipko, muzyk, kompozytor, multiinstrumentalista, urodzony w Lublinie i tutaj też dokonał swojego żywota. Czyli jest wierny temu miastu i na pewno miasto też jest dumne z takiej, z takiej osobistości. Osobistości to nie jest jakieś przesadzone słowo, ponieważ pan Romuald miał taki genialny zmysł, on był po prostu producentem przebojów. Co jego palec dotknął, <laughs> wymyślił, skomponował jakiś utwór dla jakich sław muzycznych, bo i Santor, i Sośnicka, pani Zdzisława, Izabela Trojanowska, Urszula, no tak bym wymieniał i wymieniałbym bez końca. Każda z tych osób została obdarowana przez pana Romualda właśnie takim utworem, który na listach przebojów od razu szybował do góry. A jakie związki z filmem?
Nie wiem, czy Państwo pamiętacie taki film Przepraszam, czy tu biją. Jeden z moich takich ulubionych, jeśli chodzi o e, takie środowiska, nie wiem, przestępcze, takie e, klimaty, że tak powiem, teraz to się mówi blokowisk, kiedyś podwórkowe. I tam właśnie pojawia się utwór, który skomponował pan Romuald i w filmie, e, nie chcę przekręcić tytułu, ale Alabama. I tam jest utwór Moja Alabama. I tak, o ile utwór jest dobry, utwór jest bardzo dobry, film jest kiepski. No film nie, nie, nie mogę ocenić jakoś wysoko. Te dwa filmy, które wymieniłem, po prostu pamiętam, tam było więcej tych filmów, w których pojawiają się utwory pana Romualda. No ale z tego, co go zapamiętamy, no to jest oczywiście Budka Suflera. On został liderem po odejściu Krzysztofa Cugowskiego, chyba to w końcówce było lat siedemdziesiątych. I chyba wtedy, już nie wiem, czy wtedy zaczął grać na klawiszach, bo wcześniej by grał na gitarze basowej, a był taki moment, że później głównie skupił się właśnie na tych instrumentach klawiszowych. No a Budka Suflera, co to jest? <laughs> Dla mojego pokolenia i, i pokolenia wszystkich w zasadzie, którzy e, lubią, kochają polski rock, polską muzykę, no to Budka Suflera, no to nie muszę e, mówić, co znaczy ten zespół. Z mojej strony głębokie ukłony i wielki szacunek dla pana Romualda, że był wierny swojemu miastu i stał się ikoną tego miasta. Ja tak szukam zawsze analogii i w Łodzi też mamy kilka takich osób, które choć bliskość Warszawy powodowała to, że aktorzy, się, aktorzy, ludzie filmu, muzycy przenosili się szybko do stolicy, to byli tacy, którzy byli wierni Łodzi, którzy zostali właśnie do ostatnich swoich dni i którzy rozsławiali nasze miasto. Znajduję się przy grobie pana Tomasza Wiśniewskiego. Znam kogoś o tym nazwisku, kto pochodzi z Lublina. W Łodzi, ale się nie spytałem, czy to jest rodzina. Pan Tomasz skończył naszą łódzką filmówkę, chyba na Wydziale Reżyserii, bo jako reżyser właśnie zapisał się w pamięci. Nawet widzę, że jest zaspo tutaj znicz, także jesteśmy tydzień po święcie Wszystkich Świętych. No i to ładnie z ich strony, że, że pamiętają właśnie o ludziach filmu, którzy odeszli. Pan Tomasz został nagrodzony chyba w dwa tysiące siódmym roku na, na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni.
Za film, przed chwilą sprawdzałem tytuł i proszę, jaka pamięć jest ulotna. To nie była jedyna nagroda, którą zdobył pan Tomasz, bo tak jak spojrzałem, to i polskie, i na międzynarodowych festiwalach. Dużo filmów dokumentalnych kręcił pan Tomasz, to fakt. I, i filmów dla telewizji, filmów telewizyjnych. Jeden, który ja z tych tytułów, które rozpoznaję i pamiętam, to jest Broadway, mój Broadway. Aha, ten film, za który dostał nagrodę, to chyba był zatytułowany Wszystko będzie dobrze. O, otworzyła mi się jakaś tam klapka w pamięci. Mam przewodnika dzisiaj, nie jestem sam. Jest ze mną pan Piotr, który być może że jeszcze pojawi się na samym zakończenie, ale dzięki niemu dzisiaj ta moja podróż między grobami tutaj na tej nekropolii przebiega bardzo sprawnie i logistykę, logistyka została wcześniej przygotowana. Tutaj od pana Piotra dowiedziałem się kilka ciekawych informacji, na przykład o tym, że kto pochodzi z Lublina, bo tak zaczęliśmy sobie rozmawiać. Pani Ćwiklińska, sławna aktorka. O, ze sportowców, Władysław Żmuda. Boże, jak ja kochałem tego piłkarza. On zresztą grał w Widzewie <laughs> za moich jeszcze czasów, już chodzę trochę po tym świecie. Za jego taką skromność, ale to był po prostu obrońca nie do przejścia, zresztą reprezentacyjny obrońca Włady, Władysław Żmuda. I on pochodzi właśnie z Lublina. Kolejną taką postacią to jest warszawiak, który chyba często nie wspomina o tym, pan Hołdys, <laughs> czyli powiedzmy warszawiak z Lublina, powiedzmy tak nazwijmy. W naszym środowisku kibicowskim jest bardzo wielu ludzi, którzy są zaangażowani właśnie w działalność przywracania powstańcom, wszystkim powstańcom. Tu akurat mamy mogiłę powstańców styczniowych i właśnie też wspomnę właśnie moich kolegów z Łodzi, którzy szukają takich mogił i opiekują się nimi. Właśnie z naszego tam środowiska kibicowskiego. Kolejna ciekawostka tego cmentarza. Mogiły, które są ulokowane w murze. Z czymś takim spotkałem się u nas w Łodzi na cmentarzu na Ogrodowej, gdzie mieszane małżeństwo, mąż prawosławny i żona katoliczka, właśnie coś takiego zorganizowali właśnie taki, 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 taki grób, takie małe mauzoleum. I tutaj mamy podobnie, tylko tutaj mamy katolików i ewangelików. Mieszane właśnie pary małżeńskie, które pochowywały się na, no, w murze, można powiedzieć. Jako zagorzały fan serialu Bera Lalka i filmu Wojciecha Hasa Lalka, no nie mogłem pominąć i nie zatrzymać się właśnie w tym miejscu, gdzie pochowany jest pan Jan Nepomucen Mincel. Musiałem chwileczkę tutaj swój język y, zdyscyplinować, żeby wypowiedzieć to imię. Pierwowzór postaci Wokulskiego.
No tak lalkę, no to kojarzymy z Warszawą. Zresztą pamiętam, że były takie dekoracje Nowego Światu budowane specjalnie dla Wojciech, Wojciech Has budował w swoim filmie, takie duże. No i jest w tej chwili kręcona najnowsza wersja lalki, także czekamy, jak to się uda. Jak podpowiada mi pan Piotr, to tutaj grób odnowiony przez Browary Lubelskie, ale nie przypadkowo właśnie przez tą instytucję, no bo tutaj mamy grób założyciela browaru właśnie w Lublinie. Na chwilę przenieśliśmy się na część prawosławną i tak się rozglądam właśnie z ciekawością. I proszę zobaczyć, jaka piękna, ładna kapliczka. Też ma ciekawy, tak powiem, patronat pod wezwaniem niewiast niosących wonności. Tak jak tutaj pan Piotr wspomniał, że tu są w zasadzie dwie kapliczki, jedna na górze, jedna w podziemiach tego i tam już pod innym wezwaniem jest. Także to jest taka, taka ciekawostka, ale za chwileczkę się obrócimy tutaj dziewięćdziesiąt stopni. Mamy coś, co nazywane jest Górką Generalską. I też tam jest posadowiona taka ładna kapliczka. Pan Piotr, który mieszkał w młodości w okolicach, wspomniał o tym, że w tej kapliczce straszyło. Ale być może, że to było tak, że tak jak u nas na Ogrodowej, tą wielką, to wielkie mauzoleum Scheiblera było używane przez okolicznych niebieskich ptaków do spożywania alkoholu. To być może, że tutaj w mniejszej skali też po nocach panowie spożywali jakieś trunki i przez to pojawiła się ta legenda miejska o duchach. Pan Piotr wspomniał, że te okna są bardzo rzadko otwierane i dzięki temu no, możemy zajrzeć do tych krypt, gdzie są pochowani gubernatorowie pod tą kapliczką, ale no, jest ciemno, słabo to wszystko widać. W Łodzi również stacjonował pułk carskiej armii. Później te koszary w dwudziestoleciu międzywojennym przejęli strzelcy kaniowscy. A tutaj mamy pułk sześćdziesiąty dziewiąty pułk, który stacjonował w Lublinie i groby oficerów tego pułku. W odnalezieniu właściwych grobów pomagają nam te znicze zaspu, bo z daleka widzimy te szarfy, które są przepasane. I tak dotarliśmy do grobu pana Ludwika Paczyńskiego. Urodzony w Wilnie, czyli tam, gdzie mój ojciec i dziadek, no to zawsze od razu rodzi tutaj moją sympatię ta informacja. Skończył szkołę teatralną w Warszawie, długo związany z teatrami śląskimi, w Katowicach, w Zabrzu między innymi, a później już tutaj Teatr Juliusza Osterwy w Lublinie, bardzo długo.
Był również rysownikiem, satyrykiem i taki cykl był Pan Koziołek, gdzie właśnie rysował takie śmieszne obrazki i autorem książek dla dzieci. Ciekawe połączenie, prawda? A jeśli chodzi o filmy, to Chopin, Pragnienie Miłości i Katastrofa, katast- i Katastrofa na Gibraltarze. Te, te zapamiętałem. Tam było jeszcze kilka innych filmów, ale te dwa tytuły jakoś mi tak zapadły w pamięć. Sławne trzy dwa w Montrealu i atak pana Wójtowicza, który zapadł pamięć wszystkich, zapadł w pamięć wszystkim tym, którzy interesują się siatkówką.
Na dzisiaj to tyle. Podzieliłem tą moją wizytę na cmentarzu w Lublinie i nie tylko w samym Lublinie na dwa spacery. Także zapraszam Państwa do oglądania kolejnego odcinka.